Do dziewiątego kwietnia, proszę Państwa, w Poznaniu rzadziej będą jeździć tramwaje i autobusy. Czy takie oszczędności mają sens? Dlaczego zostały wprowadzone? O tym będę rozmawiał z poznańskimi radnymi z klubu Radnych Wspólny Poznań, wiceprzewodniczącym Komisji Promocji Miasta i Relacji Zewnętrznych Pawłem Sową, którego bardzo serdecznie witam przy telefonie. Dzień dobry, panie radny.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
A na naszej drugiej linii radny miasta Poznania z Prawa i Sprawiedliwości, wiceprzewodniczący Komisji Polityki Przestrzennej i Rewitalizacji Krzysztof Rosenkiewicz. Dzień dobry, również witam pana radnego.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Wiceprzewodniczący, wiceprzewodnicząca Komisji Transportu z Platformy Obywatelskiej, no nie pasował ten termin, ta godzina naszej rozmowy, a i z kolei inna radna z P O no nie odebrała ode mnie telefonu, więc rozmawiamy w męskim gronie, ale bardzo się cieszę, panowie, że znaleźliście chwilę czasu dla naszych słuchaczy. Najpierw w lipcu ubiegłego roku podwyżka, no można powiedzieć gigant za przejazdy miejską komunikacją w Poznaniu. Teraz ograniczenie jej do rozkładu no, praktycznie sobotniego, chyba tak by to można w skrócie określić. Jak panom podoba się ta polityka miasta?
Nie wiem, kto może zacząć.
Bardzo proszę, panie radny, skoro już pan rozpoczął.
Okej. Okay. No mi się nie podoba oczywiście i dlatego też w imieniu naszych radnych klubu Wspólny Poznań wystosowałem interpelację jeszcze w niedzielę wieczorem. No a to, co się działo wczoraj, mnie tylko upewniło w tym, że podjęliśmy słuszną decyzję, żeby zawalczyć o, o zmianę tej decyzji, <clears throat> ponieważ um, mamy obiektywnie trudną sytuację pandemiczną. To, to jest fakt. Z tym, z tym się borykamy od roku. Natomiast no, musimy robić wszystko, żeby jak najmniej ona odbijała się czkawką naszym pasażerom.
Mhm.
Szczególnie, że faktycznie, obiektywnie znowu patrząc, płacą oni więcej za no, gorszą usługę. Jeżeli jest redukcja częstotliwości, to jest coś, co jest podstawowe. Jednym z takich, jedną z takich podstaw dla dlaczego używam komunikacji miejskiej, dlaczego wsiadam w tramwaj lub autobus, a nie we własny samochód, no to jednak ta częstotliwość, bo mogę się potem przesiąść albo mogę dojechać do pracy bezpośrednio, prawda, i, i, i nie przejmuję się, że jak coś wypadnie, jakiś jeden kurs, to ja ten drugi złapię w miarę szybko i tak czy siak zdążę, prawda?
Mhm.
Więc no,
Już nie mówiąc o tym bezpieczeństwie pandemicznym, z którego by wynikała dokładnie odwrotna logika, <laughs> czyli, czyli logika...
no tak, tutaj no tak, tylko tu się nie będę wypowiadać, bo nie jestem specjalistą w zakresie tu bezpieczeństwa.
No nie, ale, ale nawet gdybyśmy, ale panie radny, nawet gdybyśmy...
Logicznie jasne, logiczne, trudno zachować dystans, nie?
Tak, o to właśnie chodzi.
Jeżeli jest więcej osób w pojeździe, nie?
Chociażby ze względu na, chociażby ze względu na dystans, gdyby przyjąć i na wiarę, że, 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 że jednak to ma jakiś sens, prawda, że ta odległość ma znaczenie, no to, no to choćby z tego powodu faktycznie trudno go zachować w sytuacji, kiedy tramwaj jest pełen.
Mhm. Jasne.
Pan radny Rosenkiewicz, to samo pytanie.
Myślę, że miasto popełniło pewien taki błąd komunikacyjny związany z komunikacją zbiorową, to znaczy niejako jakby przyznało rację tym osobom, które mówią, że no to właśnie ludzie będą mniej jeździć chętnie komunikacją miejską, więc na pewno będzie mniej pasażerów. I w taki sposób zostaliśmy w jakiś sposób wprowadzeni w takie, nazwijmy to, błędne koło, bo potem rzeczywiście ludzie, którzy no, nie mogą zdążyć na przykład, bo akurat nie mają kursu, nie mają przesiadki, rzeczywiście mogą zrezygnować i w taki sposób to zaufanie do komunikacji zbiorowej może być tracone, a można zrobić to inaczej. To znaczy, no jeszcze raz nie chcę podpowiadać władzom miasta, gdyby chciały to konsultować, rzeczywiście to mogłyby to właśnie zrobić na komisji, która była w piątek, czyli tego dnia, kiedy zmiany te ogłoszono. To znaczy w taki sposób, żeby rzeczywiście zobaczyć, no, jakie z racji obiektywnych faktów linie na przykład no, nie mogą kursować albo mogą kursować bardzo rzadko, jak na przykład te linie, które dowożą do, do marketów, do większych centrów handlowych, czy, czy gdzieś tam w okolice szkół czy uczelni, natomiast nie jakby obniżać standard kursowania dla całego miasta, bo idzie wtedy taki zły komunikat rzeczywiście, że jak się tylko coś w Poznaniu dzieje i trzeba gdzieś poszukać jakiejś cięcia, to robimy to najszybciej w komunikacji miejskiej. A druga rzecz jest jeszcze taka, że no, bazą przychodową komunikacji są osoby jednak jeżdżące regularnie, które cały czas płacą tyle samo za bilety sieciowe, okresowe, dostając rzeczywiście słabszą usługę. Także tutaj jakby oszczędność na wpływach jest nieduża w stosunku do jakby pogorszenia oferty.
To panie, panie radny, no właśnie w tej kwestii, no bo z jednej strony słusznie pan mówi o pewnym zniechęcaniu, można powiedzieć wprost, do korzystania z komunikacji miejskiej, ale panowie, chciałem zadać takie pytanie właśnie w imieniu na przykład takiego poznaniaka, który kupił sieciówkę. No można powiedzieć, że inwestuje swoje pieniądze i, i podpisuje jakąś, jest to jakiś rodzaj umowy, tak, z Zarządem Transportu Miejskiego, że będzie korzystał no i z układu, i zasobu komunikacji z chwili zawarcia tej umowy, prawda? Czyli wiemy, że jest taki, a nie inny system komunikacyjny, taki tyle, a nie, a tyle tramwajów i autobusów w Poznaniu. No i ja z tej sieciówki właśnie chcę korzystać w całym mieście. No i, i teraz po prostu w tej sytuacji pytanie, czy nie zostaje zrobiony, mówiąc wprost, w konia, no bo to tak jakby teraz kupić bilety, nie wiem, na cały sezon gdzieś do teatru, a chodzić na co trzeci spektakl, bo pozostałe zostały wyłączone.
Mieliśmy kiedyś taką skargę, muszę powiedzieć, kiedy to skarżący przeszedł na emeryturę w trakcie trwania biletu sieciowego i oczekiwał, że tak się wyrażę, wypłacenia różnicy w stosunku do biletu ulgowego, ale też jej nie dostał, mimo że tutaj były jakieś przesłanki obiektywne, także tutaj nie spodziewam się, raczej to jest takie, można powiedzieć,
Ale w przypadku rezygnacji z usługi przez osobę, która zawiera tę umowę, to jeszcze Tutaj można by dyskutować, prawda? Bo, no bo wiedział, że, że, że zawiera ją na rok i, i zaryzykował. Natomiast no, w tej sytuacji jest trochę, ludzie są stawiani pod ścianą, prawda?
Obawiam się jednak takiego zrobienia na miękko, to znaczy, że oferta jest taka, że nawet gdyby ktoś jeździł tylko raz dziennie, powiedzmy do pracy i z powrotem, to i tak, można powiedzieć, wychodzi do przodu w stosunku na przykład do biletów jednorazowych, więc no taka jest logika zresztą biletów sieciowych, więc sądzę, że tu fo- fo-
No tak, ale ja mówię o takim formalnym aspekcie. Panie, pan, pan
Ja myślę,
formalnie tak.
Tak.
ja myślę, że ludzie mogą poczuć się oszukani i, i bardziej w kontekście znowu zniechęcenia. No i, i tego, i, i takiego budowania niestabilności, tak? Jakiejś, jakiegoś poczucia zagrożenia wręcz, no bo, bo coś, co ma być dla mnie ważne i, i, i w codziennym funkcjonowaniu, no staje się nagle nieprzewidywalne. I, no tak, no tak, no to są bardzo, to, to te hasła, yy, które no należałoby wspierać, no tutaj yy, są po prostu sabotowane przez, przez samo jakby miasto.
Budujemy podobno najlepszą komunikację w kraju.
No, problem polega też na tym, że, że nie konsultuje się tego z radnymi. Akurat yy, Krzysztof i ja jesteśmy w tej komisji transportu, no i spodziewamy, ja się spodziewam, że, że tego typu problemy będą sygnalizowane na tej komisji, że jeżeli, bo dzisiaj się dowiadujemy, czy wczoraj jeszcze od prezydenta, że tu są problemy kadrowe związane z sytuacją no też pandemiczną wśród pracowników M P K.
I to można zrozumieć, tak?
Okej, jeżeli tak jest, to można zrozumieć, ale też trzeba wtedy szukać rozwiązań.
No właśnie.
No i pytanie, czy kadra zarządzająca M P K przygotowała się na negatywne scenariusze, prawda?
Na taką ewentualność. Na taką ewentualność.
No bo pandemia wybuchła rok temu i rok temu to faktycznie mm, trudno było krytykować działania wszystkich rządzących na wszelkich szczeblach, bo można przyjąć zasadę, że zetknęli się z tym pierwszy raz w życiu, ale po dwunastu miesiącach jednak należy już przetestować pewne rzeczy i od osób zarządzających komunikacją na najwyższych szczeblach i w ogóle osób zarządzających na takich wysokich szczeblach jednak wymaga się, żeby przewidywali coś i, i szukali możliwych rozwiązań.
No właśnie. Oczywiście.
I po to również my jesteśmy, żeby im pomóc, ale jeżeli do nas się nawet nie przyjdzie z tym problemem, tylko za naszymi plecami się to ogłosi, no to jak mamy szukać rozwiązań?
Mhm. Panowie, no, kończąc ten wątek jeszcze sieciówki, który, który poruszyłem, jestem bardzo ciekaw, jakby któryś z poznaniaków czy poznanianek się po prostu zdecydował na pójście z tą sprawą do sądu, czy jednak nie dostałby jakiegoś ekwiwalentu, jakiegoś odszkodowania. No, ale to już zostawmy. Czy panowie rozumieją tą decyzję i albo znają powody, dla których została ona ogłoszona, wprowadzona?
Ja powiem krótko, nie, <laughs> nie znam. No, ja dzisiaj na końcu jeszcze sesji poprosiłem o zebranie, o spotkanie Komisji Transportu poświęcone tej problematyce, no bo jeżeli na stronie miasta w piątek podawana jest przyczyna, że tu chodzi o, o obostrzenia centralne w kraju, żeby ta mobilność ludzi się zmniejszyła, no tej mobilności się nie zmniejszy częstotliwością, to można by wprowadzić tylko stan wyjątkowy i, i zapewnić ludziom byt, żeby siedzieli w domach, ale no to są decyzje rządowe. I teraz jeżeli nie ma takich decyzji, no trudno, żeby nie wszyscy przejdą na pracę zdalną, nie wszyscy mają taką możliwość, oni się przemieszczają. I teraz problem polega na tym, że jeżeli my zniechęcimy tych ludzi do korzystania z komunikacji miejskiej poprzez znowu mniejszą częstotliwość, a, a już są zdenerwowani, zirytowani podwyżkami, które ponoszą od dziewięciu miesięcy i jeżeli my ich zniechęcimy, to oni się przesiądą do samochodu, na rower, ewentualnie pójdą pieszo. Większość pewnie wybierze samochód. I teraz co jest, co jest istotą komunikacji publicznej? To nie jest jakaś fanaberia dla biednych. Nie. To jest, <clears throat> to jest y, sposób na to, żeby duże masy osób przemieszczały się po mieście. Jeżeli tego nie będzie, to oni wszyscy musieliby wsiadać w alternatywne środki, czyli w samochód na przykład.
Mhm.
Jeżeli wyobraźmy sobie teraz przeciętny tramwaj w godzinach szczytu, jeżeli sto, sto pięćdziesiąt osób z tramwaju wsiądzie w sto, sto pięćdziesiąt samochodów, to proszę sobie wyobrazić, jak wyglądać będzie ulica z dodatkową liczbą pojazdów własnych czterech kółek, tak?
Tak, a, a,
No, staniemy w całkowitych korkach. Po to jest właśnie komunikacja publiczna i dlatego też jest dotowana. Właśnie po to, żeby też zmniejszyć to natężenie ruchu indywidualnego, żeby reszta mogła się przemieszczać, nie?
a kolejną, kol, a kolejną, a kolejną konsekwencją może być po prostu to, co zresztą cały czas się obserwuje, czyli trend takiego wyprowadzania się z miasta i organizowania sobie życia poza miastem albo z jakimś tylko właśnie dojazdem, czy to pociągiem, czy samochodem właśnie. Ale wczoraj mieliśmy też na antenie tutaj głos naszej słuchaczki, która, pani, która pracuje przy obsłudze chorych na COVID, co ciekawe, która bardziej, jak, jak mówiła, obawia się właśnie zatłoczonej miejskiej komunikacji niż zakażonych, przy których pracuje.
Cóż, to myślę, że tutaj jest jednak pewne psychologiczne takie mm, troszeczkę y, napuszczanie, jak to się mówi, na y, takie okoliczności, które nie są sednem problemu. Y, problem może wystąpić wszędzie, gdzie nie przestrzega się pewnych zasad, może to być Komunikacja może być sklep, może być kościół, może być nawet środowisko sąsiedzkie, jeżeli ludzie nie zachowują dystansu, czy nie noszą na przykład maseczek, lekceważą objawy.
No, panie radny, do, do sklepu można sobie odmówić wejścia, natomiast do tramwaju w momencie, kiedy człowiek się spieszy do pracy, to tu już bym się polemizował akurat.
No i właśnie, teraz dla mnie czołowym zarzutem tutaj, który należy jednak podnosić, to jest to, że no nie skonsultowano tego z takim gremium jakim jest Rada, gdzie jednak są trzydzieści cztery osoby, które mają trzydzieści cztery różne doświadczenia i tutaj na przykład można by było na przykład myśleć ewentualnie na przykład o uruchomieniu powiedzmy dłuższych pojazdów na przykład na danych trasach, czy, czy większym dublowaniu, czy no zależnie od tego, gdybyśmy na przykład znali realny stan kadrowy M P K, czy, czy, czy w ogóle przewoźników, którzy jeżdżą w Poznaniu. No ale tej rozmowy nie było i, i coraz częściej mam wrażenie, że, że Rada rzeczywiście przydaje się wtedy, kiedy trzeba coś zatwierdzić i kiedy jest dobrze, a wtedy, kiedy trzeba reagować na kryzys, no to, to, to Rada dowie się z mediów. To jest, to jest poważny zarzut.
Ja też, ja też nie jestem od szukania rozwiązań, ale być może jakimś krokiem byłaby też dla przynajmniej części pasażerów oczywiście, no jakieś tańsze albo, albo darmowe rowery miejskie po prostu, prawda? Przy takiej pogodzie może by to też w jakiś sposób odciążyło ten problem, prawda?
No jest wiele rozwiązań, ale trzeba rozmawiać.
No jest to też jakiś pomysł.
Mhm.
Jest to jakiś pomysł, też inne miasta modyfikowały te swoje jakby oferty przewozowe. Zawieszali w Warszawie czy w Szczecinie część linii takich szkolnych, dowożących właśnie no, uczniów.
Mhm.
No skoro oni nie chodzą teraz do szkoły, no to tutaj ta redukcja nie była bolesna.
Tak, tak. Oczywiście.
Ale no nikt nie zrobił czegoś takiego, co się wydarzyło wczoraj w Poznaniu, że, że otrzymaliśmy ten rozkład sobotni.
Dobrze, panowie, musimy kończyć, więc chciałem zapytać, jak, jak panowie sądzicie, czy to, to już jest decyzja, która, która nie, będzie nieodwołalna, czy, czy tutaj jeszcze można liczyć na jakąś waszą interwencję i jednak jakiś rozum do głowy pójdą radni Platformy Obywatelskiej?
Nie no, pewien nacisk społeczny, znaczy no radni tutaj prawdopodobnie dalej nie będą mieli nic do powiedzenia, to jest decyzja już zarządu, czyli też i Z T M-u i prezydentów, którzy tutaj są i nad tym, natomiast no pewnie nacisk społeczny czy, czy apelowanie w tym kierunku spowoduje postąpienie, już słyszymy o tym, że, że częstotliwość na niektórych liniach została przywrócona i należy po prostu jeszcze raz na tą siatkę spojrzeć i zobaczyć, gdzie można ten zasób ludzki po prostu alokować w taki sposób, żeby, żeby ta, no, o której Paweł tutaj wspominał, grupa ludzi, która na pewno potrzebuje transportu i chce nim jeździć, żeby nie była zrażona po prostu.
Rozumiem.
A te linie, które rzeczywiście jeżdżą na, do szkół, czy, czy, czy tam, gdzie ludzie w tej chwili nie jeżdżą, mogą być w taki sposób wtedy wyciszone.
I pan... Rozumiem. I, i pan radny Sowa?
Myślę, że mamy kryzys i trzeba ten kryzys rozwiązać. Też o to dzisiaj apelowałem. Pewne zmiany faktycznie nastąpiły jeszcze Wczoraj nawet chyba wzmacniano pewne, pewne kursy, no ale problem cały czas jest dzisiaj.
Tak, tak. Na kilku liniach, tak.
Ja też dzisiaj dostałem wiadomość od, od mieszkańca, że ledwo co wsiadł do tramwaju na,
Mhm.
na rynku łazarskim.
To czekamy. Może te interwencje choćby panów też jednak przyniosą jakieś efekty, a radni Platformy pójdą po rozum do głowy i znajdą jakieś rozwiązanie, które wpłynie na zarząd miasta, no i też na wykonawców tych działań. Bardzo dziękuję panowie za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję i mimo wszystko radosnego tygodnia.
Dziękuję uprzejmie. Krzysztof Rosenkiewicz właśnie mówił te słowa, radny PiSu, wiceprzewodniczący Komisji Polityki Przestrzennej i Rewitalizacji. Dziękuję panu oraz z Klubu Radnych Wspólny Poznań, wiceprzewodniczący Komisji Promocji Miasta i Relacji Zewnętrznych Paweł Sowa.
Dobrego, dziękuję.
Dziękuję panowie, dobrego popołudnia.